Witajcie, kochani. Bardzo zachęcam do przeczytania artykułu, który bardzo dobrze przedstawia sytuację, jaka obecnie ma miejsce. Ja Wam dałam fragmenciki na stronie Community. Chodzi o artykuł związany z działaniem mediów na przykładzie ostatniej, właściwie pierwszej w tym roku debaty prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych. Rzecz jest o tyle ciekawa, dlatego że praktycznie do samej debaty przekonywano nas, że wszystkie filmiki, które wskazują na bardzo wyraźne problemy pana prezydenta z największej demokracji na świecie i że to jest działalność tych złych przeciwników politycznych. I tu nagle okazało się, że to, co cały czas było zaciszane, no niestety okazuje się prawdą. I teraz nie brak głosów, które się do tego odnoszą, jak to jest, że nikt nie wiedział. Myślę, że to bardzo ważny przyczynek do sytuacji prasy w chwili obecnej, kiedy właściwie oskarża się o dezinformację tych, którzy mówią prawdę. Czyli mamy do czynienia z istnieniem prawdy relatywnej. Czyli prawda już przestała być obiektywna, przestała opierać się na faktach i logice, natomiast prawda to jest to, czym chcecie, żeby była prawda. I tutaj na temat prawdy i nowoczesnych ideologii to chciałam wam powiedzieć o komicznej sytuacji, która miała miejsce we Włoszech, a mianowicie trzy dziewczyny na ustnych maturach zademonstrowały niemą scenę, aby sprzeciwić się niskiej ocenie otrzymanej na egzaminie pisemnym, o ile mnie pamięć nie myli, z języka greckiego, gdyż chodziło o tak zwane liceum klasyczne. I tutaj właściwie widzimy już odejście od wszelkich takich podstawowych zasad, od zmianę prawdy w coś absolutnie relatywnego. Bo jeśli ja się czuję, że zdałam na piątkę i tutaj pokazują mi, że wyniki były poniżej trójki, no to ja się czuję, jakbym miała piątkę i chcę, żeby inni to uznali, że ja mam piątkę, bo tak się właśnie czuję. I Ciągle przypomina mi się ten przykład Marka Rizzo, który mówił, że jeśli rano wstanę i powiem, że mam 20 lat, pójdę do banku i zażądam, żeby dano mi kredyt, jaki jest przewidziany z ratami dla dwudziestolatka. Pan Rizzo zbliża się do 70, tak a propos. Także w chwili obecnej widzimy tą relatywność prawdy, coraz bardziej upowszechnianą. Właściwie sprawia to, że człowiek nie może sam decydować, co jest prawdą na podstawie swoich doświadczeń, tego, co widzi i tego, co doświadcza. To, co jest prawdą, to jest to, co w danej chwili podają tak zwane komunikatory. I wydaje mi się, że jest to sytuacja, która jest, ujmijmy tak, niezgodna ze zdrowiem, z tym, co uważamy za zdrowie psychiczne. To jest dość istotna kwestia. Mam dla Was natomiast dwie dobre wiadomości. Wiadomości są ze Stanów Zjednoczonych i dotyczą faktu, że obecnie już 8 stanów absolutnie odrzuciło CBDC, czyli cyfrową walutę banku centralnego, i już gubernatorzy podpisali ustawy, które zakazują wszelkim podmiotom stanowym używania CBDC w jakichkolwiek rozliczeniach. Także to jest bardzo istotne, ponieważ w momencie, kiedy rząd zabroni stosowania czegoś takiego, jeśli chodzi o wszelkie transakcje, no to nie będzie można tego narzucić. Także jest to bardzo dobra wiadomość i dwie inne wiadomości, a mianowicie w chwili obecnej stan Oklahoma wprowadził do szkolnej obowiązkowej lektury Biblię. Także w tej chwili jest ona przewidziana na poziomie podstawowym i średnim jako jedna z lektur obowiązkowych. Tutaj uzasadnienie jest takie, że bez względu na to, jaką kto wyznaje religię, to podstawy etyki, cywilizacja zachodnia opiera się na etyce i moralności chrześcijańskiej. W związku z tym, jeśli chodzi o kwestie tak istotne, to każdy powinien te podstawy mieć. Podobnie ciekawe rozwiązanie w Luizjanie, gdzie w tej chwili w każdej klasie ma zawisnąć 10 przykazań, czyli dekalog. Również z tego samego powodu, dlatego że Wszelkie normy etyczne społeczności zachodniej oparte są właśnie o zasady chrześcijańskie. Także w czasie, kiedy w Polsce wyrzuca się krzyż z przestrzeni publicznej, w amerykańskich szkołach wracają, oczywiście nie we wszystkich stanach, ale przynajmniej w tych dwóch, podstawy religijne do programu nauczania. A także jest to ciekawa sprawa. A we Włoszech bardzo dużo mówi się o tak zwanej autonomii zróżnicowanej, czyli teoretycznie każdy rejon Włoch ma się rządzić swoimi prawami, co no cóż, jest bardzo kontrowersyjną kwestią, nie wszyscy się z tym zgadzają i właściwie pytanie wielu niezależnych dziennikarzy jest takie, że o ile Unia stara się nawet regulować to, czym mamy sobie pupę podcierać, to jak Włochy mogą planować autonomię poszczególnych regionów. Bo jeśli wszystko ma być narzucane od góry. No więc w tej chwili widzimy, że tutaj bardzo dużo osób przedstawia krytycznie sytuację Włoch, zarówno jeśli chodzi właśnie o takie pomysły, jak i o działania Giorgii Meloni, która no bardzo przypomina PiS w swoich działaniach, potrząsa szabelką prawie tak jak pan prezes. No i tutaj było przed owymi nominacjami było stwierdzenie, że dla Włoch musi być ważne stanowisko, na przykład właśnie komisarza do spraw zagranicznych. Także pokazano, że właściwie zarówno ona, jak i pan prezes to sobie mogą mówić, natomiast nikt tu nie podejmuje decyzji. I teraz jest dość ważna sprawa, ponieważ poza kandydaturą pana Antonio Costy, czyli byłego premiera Portugalii, który musiał zrezygnować w związku z korupcją w jego rządzie, to tak a propos, który został szefem Rady Europy, to pozostałe dwie nominacje muszą zostać przegłosowane w Parlamencie Europejskim. Zwróćcie uwagę, Parlament Europejski nie może wysuwać swoich kandydatur, tylko może zatwierdzać ewentualne kandydatury. Także, no cóż, mamy nadzieję, że będzie Że może uda się zebrać grupę niezależnych posłów, którzy po prostu pomogą zablokować bardzo niekorzystny właściwie dla wszystkich krajów unijnych wybór. Trzymamy kciuki za Francuzów. Na razie głosowano na wyspie Nowa Kaledonia. Wiadomo, że frekwencja była duża, no i trzymajmy kciuki, ponieważ na razie Francja ruszyła starą metodą, czyli all hands on deck, wszyscy na pokład po to, żeby doprowadzić, powiedzmy sobie, do porozumienia lewicy z centrystami, po to tylko, żeby zablokować prawicę. Także no nic, zobaczymy, jaki będzie ciąg dalszy i jak to będzie wyglądać. I tutaj właśnie jeszcze raz wracając do kwestii europejskiej, to widzieliśmy to, o czym ja mówiłam bardzo jasno, że bez względu na to, jaki będzie wybór, nic się nie zmieni. Także zwróćcie uwagę, wybór osoby, która skompromitowała praktycznie całą ideę unijną, która jest winna bardzo wielu przestępstw, która jest osobą nieetyczną i jeszcze mało inteligentną w dodatku, to mimo zmian w równowadze sił, no to po prostu wskazuje, że Parlament Europejski nic nie znaczy, Europejczycy nic nie znaczą. I tu jeszcze dwa fakty związane z Włochami, a mianowicie no wczoraj się praktycznie skończyła choroba futbolowa, dlatego że świetnie przygotowana Szwajcaria wyeliminowała Włochów, którzy grali bardzo chaotycznie, bardzo źle, niestety, więc w pewnym stopniu możemy powiedzieć, że owa choroba futbolowa się kończy, lepiej zapomnieć do następnego razu. Natomiast pojawiła się reklama, chyba którejś z dużych firm deweloperskich, która właśnie pokazywała radość po wygranym meczu, no i dwóch panów, którzy bardzo namiętnie się wymieniali czułościami, o, ujmijmy to tak w ten sposób. Nie było raczej wątpliwości, że to są dwaj panowie i że nie jest to przyjacielski pocałunek po prostu dwóch ludzi zaprzyjaźnionych, jak to mężczyźni, jak mężczyźni. Natomiast kwestia, tutaj nic nikomu nie ujmując oczywiście, natomiast chodziło mi o typowe zachowania przyjaciół, a nie osób, które są ze sobą bliżej. I otóż dawny senator Legii, adwokat Simone Pillon wystąpił z takim, powiedzmy sobie, odezwą o zlikwidowanie tej reklamy, która była w tym najbardziej takim na telewizji W telewizji włoskiej w najbardziej zawsze oglądanym czasie. I stwierdził, że on prosi o usunięcie tego, ponieważ to uraża jego uczucia, tym bardziej, że jeśli chodzi o kwestię, komplikuje mu to obowiązki rodzicielskie, ponieważ nie uważa za słuszne pokazywanie tego typu scenek małym dzieciom, ponieważ wiąże się to z koniecznością udzielania wyjaśnień, które, jeśli chodzi o małe dzieci, mogą być po prostu dla rodziców bardzo trudne i mogą być dla dziecka także traumą. Także tutaj wystąpienie jawne, otwarte, oczywiście odpowiedzi bardzo dużo, określenia jako homofoba, ale tutaj właściwie pan nie skrytykował, broń Boże, danych osób, tylko stwierdził po prostu, że on jako rodzic nie chce oglądać takiej reklamy, kiedy ogląda na przykład mecz razem z pięcioletnim synkiem. Także kolejna wreszcie sprawa, która Włochów dotknęła bardzo specjalnie. Okazało się, że drony, którymi nasi wschodni sąsiedzi atakowali cele w Rosji, pochodziły i wystartowały z bazy NATO w Sigonelli na Sycylii. To baza praktycznie działająca od bardzo wielu lat, która stanowi bardzo istotny punkt i tutaj włoscy niezależni twierdzą, że fakt ten może zostać zinterpretowany jako przyłączenie się Włoch do działań wojennych, aczkolwiek Włosi na tę decyzję nie mieli żadnego wpływu. I tu kolejna dyskusja, bo dalej nie skończyła się jeszcze debata związana z banerami, które Wam pokazywałam, na których są ściśnięta dłoń w barwach biało-zielono-biało-czerwonych i druga biało-czerwono-niebieskich, kiedy te dłonie się ściskają i napis Rosja nie jest moim wrogiem. A więc w każdym razie tutaj dwie niezależne organizacje ukraińskie zaatakowały autorów tej akcji, którzy jasno mówili, oni tu absolutnie nie jest to próba wychwalania działań Rosji, natomiast po prostu podkreślenie faktu, że nie potępia się całego narodu i jednocześnie jest to nawoływanie do pokoju. A w tej chwili mamy właściwie wrażenie, że słowo pokój zostało wykreślone z debaty publicznej. Moje pokolenie jeszcze uczono, że wszystkie problemy należy rozwiązywać drogą prac dyplomatycznych, że są ludzie, którzy są do tego przygotowani i że najważniejszą rzeczą jest uniknięcie konfliktu zbrojnego. W tej chwili widzimy, że po prostu koncerny zbrojeniowe widocznie za mało zarobiły i są zainteresowane zwiększeniem swoich zysków. A nikt nie mówi, że konflikt w tej chwili może być tragiczny i że dla ludności Europy może oznaczać nawet zdziesiątkowanie. Czy chcecie naprawdę, żeby zamiast 30 milionów Polaków było 10 milionów czy 15? Ja prosiłabym, spójrzcie chociażby na stare filmy wojenne. Czy chcecie, żeby to wróciło? Musimy zacząć zadawać te pytania, bo kiedy słyszę o tym, jak minister obrony, notabene lekarz pediatra, mówi o tym, że ma już gotowy plecak, przechodzą mnie ciarki. Myślę, że jeśli lekarz pediatra zajmuje takie stanowisko, to powinien przede wszystkim zatroszczyć się o los niewinnych dzieci. A i tu nie widzę żadnego zainteresowania zabezpieczeniem właśnie tych najbardziej wrażliwych. I wreszcie ostatni temat, związany tutaj z polskim poletkiem, możemy powiedzieć, a mianowicie, aha, wcześniej jeszcze jedna rzecz, otóż do rzeczy właśnie podało dane, o którym już się dawno mówi, że w tej chwili Polska jest praktycznie zalewana nawozami sztucznymi wyprodukowanymi w Rosji. Podstawą to wiadomo, że mamy nawozy azotowe, do których przy produkcji potrzebny jest mocznik, a ponieważ Rosja nie sprzedaje w tej chwili takiej ilości gazu jak poprzednio, więc w tej chwili po prostu zgodnie z logiką przetwarza ów gaz na nawozy sztuczne. Oczywiście w tej sytuacji polskie nawozy, które są, producenci są obciążeni wszystkimi ograniczeniami i narzutami związanymi z pomysłami Zielonych Khmerów, w wyniku czego nie mogą być konkurencyjni, a jednocześnie tych nawozów napływa coraz więcej, więc warto się zastanowić także nad sankcjami, które nic nie prowadzą, a wszystkie wysiłki raczej przeznaczyć na negocjacje pokojowe. Natomiast jeszcze ostatnia rzecz, o której właśnie chciałam powiedzieć. Na niektórych dosyć poczytnych nawet stronach znalazłam informację, Jak to Polska powinna przystąpić do BRICS. I że wtedy to będzie dobrze, jak, nie wiem, zrezygnujemy z wszystkich innych więzów i wstąpimy do BRICS-u. A więc przede wszystkim chciałam zapytać, czy ktoś zastanowił się nad sygnatariuszami owego paktu? Przypominam, że to jest Brazylia, Chiny, Rosja, Republika Południowej Afryki i Indie. Czy są to kraje demokratyczne? Czy model demokratyczny jest tam rzeczywiście, czy się tego modelu prawdziwie demokratycznego przestrzega? I jednocześnie, czy to oznacza, że nie będzie takiego pomysłu jak CBDC? Chciałam powiedzieć, w Rosji CBDC, czyli wirtualny rubel, jest wprowadzony od sierpnia chyba zeszłego roku, a rozpoznawanie twarzy jako podstawa kredytu społecznego już obowiązuje w kilku miastach na Uralu, o ile się nie mylę. Także zastanówmy się nad tym. Tak samo jak ciągle słyszę, wychodzimy z Unii. No, jeśli chodzi o wychodzenie z Unii, to chciałam powiedzieć, że przede wszystkim zapytajmy, kto nas wypuści z tej Unii, nawet gdyby udało się przeprowadzić referendum i jak tutaj mówiłam, profesor Boyle wykazał, w jaki sposób możemy wyjść, bardzo łatwo zresztą, z takiej struktury, ponieważ zmieniła się ona znacznie, nie jest taka, jaka była w momencie podpisywania kontraktu i o tym mówi prawo międzynarodowe. Natomiast jest kwestia taka, że jeśli wyjdziemy, to będziemy dalej nękani przez te struktury. Dlatego, tak jak już mówią Włosi, należy po prostu to rozwiązać. Ceterum, ceterum, censeo Carthaginem delendam esse, to powtarzał za każdym razem w rzymskim senacie Katon, a należy to przetłumaczyć, a poza tym uważam, że Kartagina powinna być zniszczona. I Katon używał, zwany cenzorem, używał tego zwrotu na zakończenie każdego swojego przemówienia. Także tutaj także i Korwin czasem używał tego cytatu, również w odniesieniu do Unii. Zastanówmy się, w sytuacji, kiedy udałoby się ten twór zlikwidować, właściwie problemy finansowe przestaną istnieć. Bo jeśli się sprzeda te wszystkie pałace, zwróćmy uwagę, że parlament unijny, który nie ma uprawnień parlamentu, bo jak mówiłam, nie ma inicjatywy prawodawczej i nie ma możliwości złożenia wotum nieufności w stosunku do rządzących, to posiada dwa ogromne pałace, bo z jednej, jeden w Brukseli, drugi w Strasburgu. I jednocześnie są ogromne grupy lobbystów, którzy opłacają odpowiednie ustawy i ich przegłosowanie. I cała masa biurokratów, którzy pobierają bardzo wysokie pensje. W wyniku czego, jeśli się sprzeda te pałace i wielkie biura i jednocześnie zrezygnuje z biurokracji, no to wtedy naprawdę starczy pieniędzy dla każdego Europejczyka na bardzo wiele lat i na ochronę przyrody także starczy, bo wtedy będzie można rzeczywiście zadbać o przyrodę i nie będzie dyktatu multikorporacji, które nie płacą nawet podatków w danym kraju i które po prostu kupują sobie dyrektywy, które są wygodne dla nich, które pozwalają im wyciągnąć dużo pieniędzy z kieszeni podatnika, który już właściwie jest coraz biedniejszy. I tutaj przypomina mi się włoskie taki zwrot, którego użył słynny hodowca koni wyścigowych, pochodzący z Turynu hrabia Federico Tesio, którego książki tłumaczyłam i który powiedział, że można doić krowy, ale nie wolno pozwolić, żeby jałówki poumierały z głodu, bo gdy poumierają jałówki, to nie będzie krów do dojenia. Mówił odnosząc się do podatków, ale myślę, że tutaj temat jest dosyć istotny i warto o tym wspomnieć. Natomiast ciągle należy sobie zadawać pytanie, no dobrze, wychodzimy, a co dalej? I zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Projekt Międzymorza, o którym od dość dawna się mówi, bo właściwie jego autorem był Piłsudski, w chwili obecnej znów jest zamilczany. A jest to ogólnie rzecz biorąc najlepsze rozwiązanie, dlatego że w tej chwili równowaga siły została, właściwie leży oś Europy wschód-zachód. Natomiast i to powoduje coraz większe napięcia, próby i ambicje imperialne niektórych państw. Natomiast w sytuacji, gdyby istniała chociażby druga oś, północ-południe, która łączyłaby, zwróćcie uwagę, kraje o średniej wielkości, bez ambicji imperialnych, a jednocześnie bardzo różniące się między sobą klimatycznie. Więc gdyby powstała taka Via Carpatia, która umożliwiłaby szybsze przesyłanie na przykład owoców południowych z południa Europy do Skandynawii i ewentualnie gazu czy z Norwegii na południe Europy. Jednocześnie umożliwiałaby lepszą wymianę i współpracę właśnie średniaków. I chociaż średnie państwo nie jest silne, jeśli chodzi o Europę, to właściwie grupa takich państw może po prostu stworzyć bezpieczny sojusz. Rozwiązanie, które zablokuje to ściskanie Polski z obu stron przez dwóch starych partnerów, starych przyjaciół, dlatego że Polska leży właśnie w punkcie wyjątkowo niekorzystnym, ale jako trasa przelotowa między Skandynawią a południem Europy mogłaby zachować neutralność i byłaby krajem wyjątkowo dobrej sytuacji. Jednocześnie pozwalałoby to na wymianę własnych produktów, w tym produktów rolnych, czy ze Skandynawią, czy z Włochami, bo powiem wam, że polskie ziemniaki, polskie jabłka są o niebo lepsze niż te włoskie. I o tyle, kochani. Ja, no cóż, staram się jeszcze coś zrobić, ale bardzo mi ciężko, tym bardziej, że przeżyłam rzeczywiście szokujące chwile podczas oberwania chmury. Aha, i tu chciałam wam powiedzieć, zresztą daję wam link. Otóż włoski niezależny dziennikarz wykopał wiadomość z mediów amerykańskich, że te straszliwe oberwania chmury w Europie, ponieważ w Polsce możemy jeszcze mówić o powodziach świętojańskich, natomiast we Włoszech z reguły czegoś takiego nie ma, a w tej chwili widzieliśmy na przykład zalanie Parmy, to są związane z zastosowaniem technologii siania chmur w Kalifornii, gdzie jest tradycyjna letnia susza. I zastosowanie jodku srebra do właśnie siania chmur powoduje bardzo dalekosiężne reperkusje i powoduje właśnie takie rezultaty. U mnie w domu, w kuchni woda sięgała niemal metra. Praktycznie byłam po pas w wodzie. W tej chwili wszystko jest po prostu zalane. Usiłuję dojść do siebie, ale bardzo kiepsko. Natomiast chciałam wam przekazać te wiadomości, skłonić was do zastanowienia się. Nie wiem, czy będę mogła to jeszcze wielokrotnie robić, ale staram się. I to wszystko, kochani. Dobrej nocy.